Serdecznie Państwa witam. Pora na zagadkę tygodnia, pora trochę podreperować swój budżet. To pierwsza w całości jesienna zagadka tygodnia, która przedstawia piłki. Polecenie w zagadce strzel gola, czyli poszukaj, która piłka w sposób drobny różni się od pozostałych. Wiem, że nastroje mogą być różne, bo akurat w tym miesiącu nasze biało-czerwone orły piłkarskie nie do końca się popisały, ale za to siatkarze przecież zostali mistrzami Europy. szesnastego września to był ten dzień, w którym właśnie Polska wygrała z Włochami trzy do zera i to był wyjątkowy historyczny moment. Polska jest mistrzem Europy w siatkówce. Ale my, proszę Państwa, mamy piłki nożne tutaj do mm, przepatrzenia. Jedna z nich na pewno się różni, więc żeby ułatwić szukanie i żeby udało się komuś z Was szybko tę zagadkę rozwiązać, ja proponuję tak zwany full screen. Zobaczmy, jak ten full screen będzie teraz wyglądać. A no właśnie tak, a no właśnie tak. Zobaczcie, mamy ile tych piłek? pięć razy dziewięć, czyli czterdzieści pięć piłek, dwie minuty na to, żeby się przyjrzeć, na to, żeby spróbować znaleźć, gdzie znajduje się obrazek z różnicą, gdzie znajduje się jedna piłka, która w sposób drobny różni się od pozostałych. To nie jest zagadka prosta, dlatego że piłki są czarno-białe, mają te kostki. Jest też to tło biało-czerwone. Różnica może być na pierwszym planie, więc może chodzić o którąś piłkę, może też chodzić o tło. Natomiast, szanowni Państwo, na pewno różnica tyczy się tylko i wyłącznie jednego obrazka, tylko i wyłącznie jednego tego kwadracika spośród czterdziestu pięciu. Od A do E, od jednego do dziewięciu, w ten sposób konstruujemy odpowiedź, czyli dla przykładu A jeden, B dwa, C trzy i tak dalej. I teraz jak to wygląda od strony technicznej? Kochani, wygląda sprawa tak, jeżeli komuś z Was uda się znaleźć, jeżeli ktoś z Was zauważy tę różniącą się piłkę bądź cały obrazek, to ja serdecznie zapraszam do wysłania es em es a pod numer siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam. I proszę Państwa, nasz system w trakcie rozstrzygania zagadki oddzwoni do kogoś z Was. Nawet siedem tysięcy jest do zabrania. W tej nagrodzie jest stawka gwarantowana, jest też stawka bonusowa. Szczegóły związane z regulaminem są dostępne na stronie polonia jeden kropka t v i z tym regulaminem dobrze jest się zapoznać. Trzeba mieć skończone osiemnaście lat. Wszystkie inne wytyczne są podane w regulaminie. Dobrze, szanowni Państwo, czterdzieści sekund, nawet siedem tysięcy do zabrania. Kto już ma? Czy ktoś już się przyjrzał, czy ktoś już potrafi strzelić tego gola? No ja też tak patrzę, jak tak patrzę, trochę ta zagadka taka jak, jakby rozmyta. To też jest takie utrudnienie w tej e, zagadce, że jednak e, tych piłek też mamy sporo na ekranie. Jest czterdzieści pięć, więc e, różnica jest e, stanowiąca mały procent całej planszy. Ale jeżeli ktoś z Was zauważy, to po pierwsze, na pewno jest lepszy od innych, bo tutaj większość pewnie nie zauważy, bo większość się nie będzie chciało szukać. A druga sprawa jest taka, że ta osoba, która zauważy, wyśle es em es a, ma szansę zdobyć nawet siedem tysięcy. trzy, dwa, jeden, szanowni Państwo, wracamy do studia. Ja mam te pieniądze, jak dostrzegacie, siedem tysięcy złotych. Pytanie, czy komuś z Was udało się znaleźć?
Który to może być obrazek? Od A do E, od jednego do dziewięciu. Czekam na es em es a. Czekam, zapraszam. Jeżeli już się komuś udało, to proszę nie zwlekać. To jest właśnie ten moment, żeby Polska strzeliła gola. Chociaż wiem, że na piłkarzy jesteśmy może to trochę obrażeni, bo nie popisują się tak jak siatkarze nasi. Ale słuchajcie, zagadka jest niekoniecznie dla fanów sportu, niekoniecznie dla fanów piłki nożnej czy piłki siatkowej. Zagadka jest dla każdego, kto jest spostrzegawczy. No, nie każdy to rozwiąże. Jak tak patrzę na tę zagadkę, mam wrażenie, że będą osoby, które patrzą na planszę, ale nie zauważą. Słuchajcie, mnie jest potrzebna jedna osoba. Jeżeli komukolwiek się udało, to teraz można wysłać es em es a siedem pięć cztery osiem zero, es em es o treści znam, jeżeli znasz rozwiązanie. Dobrze, dajemy siedem chwilek na siedem tysięcy. O co chodzi z siedmioma chwilkami? Chodzi o to, że na pewno ta zagadka jeszcze te siedem chwil będzie, żeby dać Państwu szansę na zgłoszenie się. Natomiast kwestia taka, że to bardzo błyskawicznie ucieka. Więc im szybciej teraz się zgłosisz, tym lepiej, bo może być zaraz tak, że nie zdążysz, że będzie za późno. Więc już teraz zapraszam. Wyślij es em es a, jeżeli znasz odpowiedź i jeżeli właśnie nasz system oddzwoni do Ciebie, to podasz odpowiedź na antenie, litera, cyfra i zdobywasz nawet siedem tysięcy. Już tylko pięć chwil. Który to obrazek? Jeden na pewno się różni. Wbrew pozorom, ja wiem, że jak patrzymy, wydaje nam się, że identyczne, że identyko. Na pewno tam jest różnica gdzieś. Spróbujmy, spróbujmy jeszcze, może warto podejść, może warto sobie założyć okularki, ja też to zrobię. Pieniądze mam, ale teraz sobie założę okulary, żeby też może coś tutaj poszukać. Natomiast jeżeli ktoś z Państwa już znalazł, proszę nie czekać, proszę już teraz śmiało wysyłać es em es a. Pięć chwil. Ciekawa zagadka, ciekawa zagadka, już tylko cztery chwile. Komu z Państwa się uda? Zapraszam bardzo serdecznie. Ostatnia zagadka tygodnia w tym miesiącu, we wrześniu, więc tym bardziej Państwa zapraszam. Pierwsza zagadka tygodnia jesienna w stu procentach. Na jesień na pewno dobrze wygrać dodatkowe pieniądze, nawet siedem tysięcy. Taki zastrzyk gotówki na pewno się może przydać. Pytanie, czy komuś z Was się udało? No ja myślę, że trochę za trudne. Będą osoby, które patrzą, ale nie zauważą tej różnicy. Ale jak mówię, nie są mi potrzebne tłumy do niczego. W każdej chwili można się zgłosić, w każdej chwili można wysłać es em es a, w każdej chwili może być tak, że właśnie ktoś z Was zauważy, więc nie warto dawać przewagi innym. Chociaż nie mamy tutaj zbyt wielu widzów. Wiecie Państwo, no jesteśmy w kameralnym gronie, e, także tym bardziej zapraszam, bo szansa jest ogromna, że właśnie do Ciebie się dzisiaj szczęście uśmiechnie. Ale daj sobie tę szansę. Szkoda, żeby los się nie uśmiechnął tylko dlatego, że nie wyślesz es em es a. siedem pięć cztery osiem zero to jest numer zgłoszeniowy, es em es o treści znam, czekamy.
Dwie chwile. Chyba za trudne, reżyserze, bo jeszcze tutaj ja nie widzę. Ja tu stoję przy tej zagadce, wydaje mi się, że takie same piłki. Jakby my byli na Śląsku, to bych się was zapytał, kiero bala je inno. Kiero bala je inno, kiero bala się różni, kiero bala nie pasuje. <laughs> Proszę Państwa, tak bym się, tak bym się was pytał, by my byli na Śląsku. Kiero bala je inno. Ale słuchajcie, w języku polskim, która piłka jest jedna, kto strzela gola? Czekamy. Czekamy, czekamy. A może kto ze Śląska będzie wiedział, kiero to je bala. Proszę Państwa, zapraszam bardzo serdecznie. Który to jest obrazek? Od A do E, od jednego do dziewięciu. Jeden ostatni moment. Szybciutko. A na Śląsku by się go dało gibciutko, gibciutko. Kto tutaj trafia? Śmiało, proszę Państwa. No jedna osoba wystarczy. Naprawdę jedna osoba, ktoś przygotowany, ktoś, kto już ma w tym momencie. Dobrze, zróbmy to razem. Ja proponuję, bo trochę nam już ten czas się kurczy. Ostatni moment został, więc proszę Państwa, komóreczka i działamy, i działamy, panie i panowie. Wysyłamy es em es a siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam. Czekamy. Czekamy, czekamy, kto tu trafia? Zaraz będzie zero. Zaraz będzie zero. Szybciutko, szybciutko, jedna osoba. Poczekaj, reżyser, poczekaj, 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 poczekaj. Nie nerwowo tam, reżyser jest raptus. On już by chciał, on już by chciał, żeby było po zagadce. Proszę Państwa, ja niestety no nie lubię poganiać, ale nie mam wyjścia. Muszę mieć jak najszybciej zgłoszenie. Szybciutko. Mamy zero. Mamy zero. Dobrze, w takim razie słuchajcie, kiedy jest to zero, to ja liczę na osobę zmobilizowaną, taką, która właśnie teraz wykorzysta to zero i trafi tutaj z dobrą odpowiedzią. Szybciutko. siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam. Moim zdaniem za dużo tych piłek i to się nie rzuca w oczy. Chyba nie widzą ludzie, ale no jedna osoba, jedna osoba jest potrzebna. Także jeżeli jesteś tą osobą, wykorzystaj szansę, siedem tysięcy nawet może być twoje. Ta różnica jest specjalnie tak zrobiona, żeby się nie rzucała w oczy, żeby jednak ta nagroda była potężna. Dobrze, proszę Państwa, nie ma na co czekać. Jedna osoba jest potrzebna. Kto się zgłasza? Jak teraz wyślesz es em es a, jest szansa, że nasz system oddzwoni na twoją komórkę i wtedy na antenie podasz literę, cyfrę współrzędne określające położenie tego obrazka. Czekamy. Kto wie, która to jest piłka?
Oj, chyba nie ma takiej osoby z nami. Oj, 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 proszę Państwa, co się dzieje? Co jest grane? Kochani, co jest grane? Kto strzela gola? Musimy kończyć ten mecz. Szybciutko. Błyskawicznie, która to jest piłka? No nie mogę czekać dłużej. Szybciutko. Uda się, uda się na spokojnie. Dopóki jest to zero, dopóki jeszcze reżyser nie wyświetlił odpowiedzi, dopóki jest zagadka, jest szansa na zdobycie siedmiu tysięcy. Chyba nie widzą ludzie reżyser. Naprawdę, to jest mała różnica, to jest niewielkich rozmiarów. Oj, no nie wiem, nie wiem. Proszę Państwa, czy komukolwiek coś się tutaj tak wydaje? Coś, może takie wrażenie, że z jedną piłką jest coś nie tak? Czekam jeszcze, zapraszam. Moment, moment, moment. Reżyser, ja wiem, ja wiem, że już powinna być zagadka za nami, że już powinniśmy może kolejną zagadkę pokazywać. Jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę poczekajmy, bo może ktoś właśnie teraz jest w trakcie wysyłania es em es a. Ja jeszcze raz pomogę. Ja jeszcze raz pomogę, panie i panowie. siedem pięć cztery osiem zero. S M S o treści znam. Z, N, A, M. Jedna piłka, jeden obrazek, nawet siedem tysięcy, wysoka kwota, no bo jednak zagadka z wysokiej półki, jeżeli chodzi o poziom trudności. Czekamy, czekamy, musimy kończyć, proszę Państwa. Dwie i pół minuty do zakończenia, także dobrze, czas rusza. Słuchajcie, kto się tutaj zgłasza teraz? Wiesz co, reżyser, chyba ludzie są trochę źli na piłkarzy, bo ostatnio ta nasza reprezentacja się nie popisuje. A bardziej siatkarze, tak? Siatkarze dają powody do dumy. No właśnie prawie dwa tygodnie temu było wielkie zwycięstwo Polaków we Włoszech. Przepiękny mecz trzy do zera Polska, mm, polscy siatkarze wygrali. Gdyby była piłka do siatkówki, może już by było po zagadce, prawda? Bo jednak ta siatkówka wzbudza większe, lepsze emocje. Ale proszę Państwa, to nie ma znaczenia. Najważniejsze, czy komukolwiek się rzuciło w oczy, bo zagadka jest trudna. Szybciutko. Kochani, zostało nam minuta czterdzieści pięć do końca meczu. My musimy ten mecz tutaj rozegrać. My musimy ten mecz zakończyć pozytywnie. No, chcę, żeby było jeden do zera dla ciebie. Może być jeden do zera dla ciebie, jeżeli właśnie twoja odpowiedź będzie podana na antenie. Jeżeli to ty wygrasz siedem tysięcy, to będzie jeden do zera dla ciebie. Słuchajcie, jeżeli nikt nie trafi, to będzie wtedy jeden zero dla reżysera. I reżyser będzie myślał, aha, zrobiłem taką trudną zagadkę, że nikt nie widzi. Udowodnijmy reżyserowi, że jednak ktoś widzi. Proszę Państwa.
Ja wiem, że mogą być osoby teraz przed telewizorem, które się denerwują, nie widzą, zastanawiają się, gdzie tu może być ta różnica. No cóż, no ja czekam tylko i wyłącznie na kogoś, kto ma. Kto ma znalezione, kto zna rozwiązanie w zagadce. Proszę Państwa, pięćdziesiąt sekund. Czekamy, czekamy. Nawet siedem tysięcy. Nie widzą ludzie, reżyser. To jest, to jest za mała różnica. Kochani, czy nikomu się nie udało, czy... No bo ja muszę mieć odpowiedź od kogoś z was. Wiem, że pora jest trudna. Wiem, że niektórym się oczy kleją. Jak ktoś wstaje, tak jak ja codziennie rano w tygodniu o godzinie piątej rano, to też o tej porze to już trochę mi się oczy kleją. Proszę Państwa, dwadzieścia sekund. Kto się tutaj zgłasza? Szybciutko. Nie, no nie widzą ludzie. Naprawdę nie widzą ludzie. Albo nie mamy ludzi. No ja nie wiem, co się dzieje. Słuchajcie, trzy, dwa, jeden. No mamy zero. Proszę Państwa. Jeszcze, jeszcze sekunda, reżyser. Ja wiem, że już jest zero. Gdyby to był prawdziwy mecz, no to już byłoby, prawda, bez e, szansy, ale to jest taka dogrywka, ale to jest taka dogrywka. Czasami jest ten czas doliczony, wiesz, reżyserze, czasami jest doliczony czas, więc proszę Państwa, kto? Gramy o prawdziwe pieniądze, nawet siedem tysięcy złotych. Błyskawicznie te nagrody są wysyłane w ciągu dwóch dni od rozstrzygnięcia. Czekamy. Czekamy, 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 czekamy. Kto tu wpada? Szybciutko. Od A do E, od jeden do dziewięć. Która to jest piłka? Proszę Państwa, naprawdę się nie udało tego znaleźć? To może zrobimy tak. Będzie teraz chwila oddechu. W trakcie przerwy ja nigdzie stąd się nie ruszam. Czekam na zgłoszenie. Można oczywiście wysłać es em es a w trakcie przerwy. My widzimy się za parę minut. Zostańcie ze mną. Serdecznie Państwa witam w zagadce tygodnia. Mamy zagadkę nieprostą, ale dobrze płatną. siedem tysięcy do zabrania. Trzeba poszukać, na którym obrazku jest mała różnica. Jeżeli masz odrobinę czasu, to jeszcze możesz zerknąć na tę planszę. pięćdziesiąt piłek, piłek nożnych. Niestety, bo ostatnio nasze nastroje, jeżeli chodzi o kibiców biało-czerwonych orłów w piłce nożnej, nie są zbyt dobre. Jednak nie jesteśmy zbyt że tak powiem, zachwyceni grą Polaków. Natomiast w siatkówce z kolei to mamy dużo osiągnięcia. Ale słuchajcie, mamy piłkę nożną, także w tej piłce nożnej trzeba poszukać, gdzie jest inna, inna ta piłka albo inny cały obrazek i porządnego gola tutaj strzelić. Czekamy na osobę, która po prostu strzeli porządnego gola. Za nawet siedem tysięcy. Dobrze, szanowni państwo, jako że trzeba strzelić gola i trzeba to zrobić skutecznie, to ja proponuję półtorej minutki czasu na przyjrzenie się. W ciągu tego czasu jest szansa, że komuś z was rzuci się w oczy, gdzie znajduje się inny obrazek. Nawet siedem tysięcy do zabrania. Czas za chwilę ruszy i za chwilę też zagadka zajmie pełen ekran. W tym czasie oczywiście można sobie podejść do telewizora. Zapraszamy teraz. Pytanie w zagadce, który obrazek, która piłka różni się od pozostałych. Mamy pięćdziesiąt obrazków, a na jednym jest coś nie tak. Zagadka nie jest taka, że e, na przykład w jednym okienku jest piłka do koszykówki, albo w jednym okienku jest piłka do siatkówki. Jak widzimy, wszędzie te piłki są takie same, prawie, prawie. Dlatego, że gdzieś na pewno z jednym obrazkiem zostało coś zmienione. Minutka nam została. Aby się zgłosić do zagadki tygodnia, trzeba wysłać S M S pod numer siedem pięć cztery osiem zero. W treści S M S-a trzeba wpisać słowo znam. Regulamin zagadki tygodnia jest dostępny na stronie polonia jeden kropka t v, z nim należy się zapoznać. Biorą udział osoby tylko i wyłącznie pełnoletnie w naszym programie. Nawet siedem tysięcy, nagroda oczywiście jest gwarantowana, jest też nagroda bonusowa, łącznie do zdobycia potężne pieniądze. Od A do E, od jednego do dziewięciu, który obrazek się różni, to jest pytanie w zagadce. Spróbuj, podejdź, może akurat ty strzelisz tego gola, może to właśnie ty będziesz takim naszym Lewandowskim i może to właśnie do ciebie powędruje nawet siedem tysięcy. Proszę Państwa, jest to zagadka nie dla każdego, ale mam nadzieję, że ktoś się znajdzie. Kilkanaście sekund. Kilkanaście sekund nam zostało. siedem tysięcy to ta nagroda, o którą gramy. Trudna zagadka. Ja też tu sobie podszedłem, ja jeszcze nie mam znalezionej tej piłki, bo to jest mała różnica. Jestem tu sobie w okularkach, patrzę na piłkę i nie widzę. Patrzę na te piłki, wydaje mi się, że są identyczne, ale może się mylę. Ja się chcę mylić i mam nadzieję, że ktoś z was jednak się nie myli i ktoś z was widzi, który to jest obrazek. A jeżeli tak jest, to tej osobie zapłacimy nawet siedem tysięcy. Proszę Państwa, dyktuję numer S M S a. Uwaga! siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam. Kto się zgłosi? Kto daje samemu sobie szansę na nawet siedem tysięcy? Czekam. Trudna zagadka, trudna gra, bo tutaj dużo tego jest, mieni się to w oczach, te piłki czarno-białe, jak większość piłek takich właśnie do nogi. Ale słuchajcie, nie trzeba być kibicem, nie trzeba nawet lubić tej naszej reprezentacji. Wystarczy, że masz w sobie spostrzegawczość albo aż masz w sobie spostrzegawczość, bo będą ludzie, którzy patrzą na te plansze, którzy patrzą na te piłki, na ten zestaw pięćdziesięciu piłek i nie widzą tej różnicy.
Dlatego mogę zapłacić nawet siedem tysięcy złotych, zaproponować tak duże pieniądze, ponieważ zagadka nie jest dla każdego. Kto dał radę? Reżyserze, dajmy tutaj, wiesz, bo był ten czas, żeby się przyjrzeć, dajmy takich błyskawicznych siedem chwilek na przykład, na to, żeby ktoś się tutaj zgłosił. O, o, świetnie. siedem chwilek, proszę Państwa, niech zadziała ta magia siódemek. Niech zadziała ta magia szczęśliwych siódemek. E, niech ktoś sobie na ten początek jesieni, w którą wkroczyliśmy, wygra nawet siedem tysięcy. Słuchajcie, wrzesień powoli już dobiega końca, więc naprawdę warto. My te nagrody wysyłamy szybko, dwa dni od rozstrzygnięcia. Naprawdę nie trzeba długo czekać na nagrodę. Czekamy. My czekamy na S M S a sześć chwil, siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam. Dla mnie za trudna zagadka i ja mam takie przeczucie, że mało kto jest w stanie to zauważyć. Ale może się mylę. Może się mylę. Proszę Państwa, siedem tysięcy. Do odważnych świat należy, raz się żyje. Zagadka, w której ludzie będą patrzeć i w której nie zauważą w większości. Ale jeżeli tobie się uda zauważyć, to ta kasa, którą ja teraz tutaj mam, może być twoja. Może być twoja. Pięć chwil. Dobrze, reżyserze, poczekaj, poczekaj. Cierpliwości, cierpliwości, bo ja wiem, że już powinien być ten finał, ale jeszcze chwilkę bym poczekał, dlatego że może ktoś dopiero teraz zauważył i teraz wyśle S M S a i jeszcze się uda. No nie ma mocnych. Jak ktoś z was widzi, to się uda, to się uda. E, szczera ochota, jak ja to mówię, otwiera wrota. E, to jest prawda niepodważalna, ale słuchajcie, no trzeba się zgłosić, jeżeli ktoś ma obrazek. Jak nie masz, nie pisz, bo to nie uda się znaleźć tak na szybko, jak już będziesz na antenie. Ja jeszcze technicznie Państwu przypomnę, że to wygląda tak, że my e, po prostu czekamy na S M S a i nasz system wtedy oddzwania do zwycięzcy. Zwycięzca na antenie będąc podaje literę, cyfrę współrzędne określające położenie obrazka z różnicą. To, co też jest ważne, proszę Państwa, jeżeli dla kogoś ta zagadka za trudna, to ja bardzo serdecznie Państwa zapraszam w każdą niedzielę o godzinie czternastej dwadzieścia pięć. Mamy spotkanie w zagadkowym weekendzie. Tam są rozmaite zagadki. Zapraszam bardzo serdecznie na nasze coniedzielne też programy, bo co niedzielę jestem z Wami również. Dobrze, trzy chwile. Kto dał radę? Nie widzą ludzie. Moim zdaniem za bardzo nadziubane. Reżyser, nadziubałeś na ekranie. No ciekawe. Reżyser mówi ciekawe, ale naprawdę jest nadziubane. Jest naprawdę nadziubane, jest za, za gęsto, za dużo jest tych piłek i po prostu można dostać faktycznie takiego oczopląsu, jak to się mówi. Reżyser mówi, no jak tak, to za tydzień sam zrobisz zagadkę. Dobrze, dobrze, ja bardzo chętnie. Dobrze, proszę Państwa, nawet siedem tysięcy, dwie chwile. Kto się zgłasza? Kto dał radę? Uda się, proszę Państwa, jedna osoba.
Moment, moment, reżyserze, moment. Dajmy się ludziom skupić. Ja bym prosił, jakbyśmy na chwileczkę tam ściszyli muzyczkę i podyktuję numer na spokojnie. Może ktoś właśnie teraz. Szybciutko. Kto strzela gola? Kto tutaj będzie takim naszym Lewandowskim? Szybciutko. siedem pięć cztery osiem zero. S M S o treści znam. I kto nam tutaj rozwiąże? System oddzwoni i wtedy na antenie w trakcie rozstrzygania zagadki podasz współrzędne, litera, cyfra. Jeszcze jest szansa. Czekamy, czekamy, czekamy. Jedna osoba. Proszę być czujnym, proszę być gotowym. siedem tysięcy. Ta nagroda będzie czyjaś teraz przed telewizora, bardzo duża szansa. Nie wiem, kto ogląda program. Pewnie jesteśmy w wąskim gronie. Przeważnie tak jest. Więc naprawdę szansa jest ogromna. Kto? Szansa, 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 proszę Państwa. Szansa, szansa, szansa jest. Nawet siedem tysięcy. Dla kogo? Kto strzela gola? Polsko gola! Polsko gola! Kto tutaj się zgłasza? Nasza drużyna biało-czerwona w piłce nożnej średnio sobie radzi. Także ja liczę, że ktoś z Państwa lepiej sobie poradzi. Szybciutko. Od A do E, od jednego do dziewięciu, szybko, bo jest ostatnia chwila. Ja wiem, że jest już taka godzina, jaka jest, że już tak trochę oczy się kleją, zdaję sobie sprawę, ale proszę Państwa, no musi ktoś widzieć. Jedna osoba. To znaczy umawiamy się tak, no nie widzisz, nie pisz, bo też nie chcę, żeby to było tak, że piszesz z uprzejmości dla mnie na przykład. Nie, po prostu pisz, jeżeli masz odpowiedź, żeby wygrać. Jak nie widzisz, zostaw szansę tej osobie, która faktycznie znalazła. Nawet siedem tysięcy, słuchajcie, tyle mogę rozdać w tej zagadce. Komu? Komu, komu, bo <laughs> idę do domu. No, no prawda, zaraz idę do domu. <laughs> Zaraz idę do domu, ale jeszcze, jeszcze czekam. Proszę Państwa. Nie, za trudne to jest. Fest trudna zagadka, fest trudna. Fest. To jest nie dla każdego wyzwanie. To to może być tak, że po prostu ludzie się patrzą, ale, ale się nie kapną, gdzie jest ta różnica. Będzie się ludziom wydawać, że takie same piłki, że tu jest jakiś błąd, że jakiś error na ekranie, że tu nie ma. Kochani, zapewniam, ona tam jest. Ona tam jest. Która to jest? Która piłka?
Nie no. Z, z, z... Coś jest nie tak chyba z tą zagadką, bo może nie widać. Mamy zero. Proszę Państwa. No jak jest zero, to jeszcze jest element odliczania. Jeszcze spokojnie. Tylko że to już jest najwyższy czas, najwyższa pora, żeby już teraz prosto sprzed telewizora tutaj się zgłosić. Czekamy, czekamy. Najważniejszy moment. Tego nie widać. To jest problem, na tym polega, tutaj jest kłopot, bo tego nie widać. To się tak nie rzuca w oczy. To się nie rzuca w oczy, ale może kogoś jednak tutaj wynagrodzę. Proszę Państwa. No nie, no nie możemy tak tutaj mieć takiej niepewnej sytuacji. No słuchajcie, każdy mecz ma ten swój koniec, ma ten swój finał, ma ten swój ostatni gwizdek. Teraz jest ten ostatni gwizdek, dlatego czekamy jeszcze na osobę, która będzie takim naprawdę dobrym atakującym. Kto jest takim dobrym napastnikiem? Polsko gola! Kto tutaj trafia? siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam. Panie sędzio, dolicz pan jakiś czas tutaj. Może jest pan sędzia, pan reżyser, może nam doliczy tutaj troszeczkę, trosze, minimalnie, wiesz, bo no, musimy zrobić małą dogrywkę. Małą do... Mamy! Mamy dwie minuty doliczone do czasu, proszę państwa, świetnie. W ciągu tych dwóch minut już musimy się uporać, słuchajcie. To już jest teraz pora na tego gola, który rozstrzygnie całą sprawę. Żeby się to dobrze rozstrzygnęło, to musisz teraz wysłać S M S a o treści znam pod numer siedem pięć cztery osiem zero. Ja nie mogę dłużej czekać. I tak już przedłużyłem tutaj zagadkę, przedłużam szansę na to, żeby się ktoś jednak zgłosił. Bo szkoda tych pieniędzy. Doliczony czas meczu, doliczony czas gry. To nie przypadek, jeżeli teraz jesteś po drugiej stronie. Zgłaszaj się. Czekamy. Ja nie wiem, czy dobrze trafiliśmy z tą zagadką, bo ludzie trochę są źli na tę piłkę nożną. Bardziej teraz siatkówka jest modna w Polsce, dlatego że w siatkówce jednak nasza drużyna ma większe osiągnięcia znacznie niż w piłce nożnej. No ale, no ale, słuchajcie, liczy się to, żeby był ktoś spostrzegawczy. Ty nie musisz być kibicem. Niecała minuta. Słuchajcie, bo zaraz kończymy. Zaraz kończymy. Pilnie szukamy zwycięzcy. Pilnie poszukujemy zwycięzcy, który w tym momencie poda mi odpowiedź, który w tym momencie będzie gotowy na to, żeby być, no, mile zaskoczonym. Mile zaskoczonym. Jak się wygra, to to jest miłe zaskoczenie. trzydzieści sekund.
Nie widzą ludzie. Nie, to jest to... Już mogłeś zrobić piłkę taką do siatkówki, reżyser, bo to w tej piłce to to nie widać. Ludzie może patrzą na zagadkę, ale to nie jest tak łatwo znaleźć różniącą się piłkę, dlatego że te piłki wszystkie są takie same, ludziom się wydaje, a tam jest tylko mała różnica, proszę Państwa. Trzy, dwa, jeden. No mamy zero, przekonajmy się. Obiecałem reżyserowi, że znajdę widza, więc liczę tutaj na zgłoszenie w tej chwili. W tej chwili. W tym momencie. Kto to będzie? Kto to będzie? Kto to będzie? Słuchajcie, siedem tysięcy dla...
Szybciutko, szybciutko.
No czekamy, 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 dopóki jestem, dopóki jest zagadka, słuchajcie. Słuchajcie, proszę Państwa, naprawdę, bo zaraz znikam. Uda się jeszcze, reżyserze, uda się? Tak, tak, tak. Reżyser mówi, że tak rzutem na taśmę. siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam. Czekamy. Hmm. Proszę Państwa, zrobimy w ten sposób. Zgłoszenia z teraz są brane pod uwagę. My rozstrzygniemy tę zagadkę w zagadkowym weekendzie, w niedzielne popołudnie. Za teraz bardzo Państwu dziękuję. Do zobaczenia.